Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron i to będzie nowy odcinek z Diablo 3. Co tutaj robić przed aktualizacją 2.3.0? Można troszeczkę pobawić się na PST, ale jeżeli chodzi o zwykły serwer, wydaje mi się, że najlepszym zajęciem, które teraz możemy robić, jest farmienie żółtych itemków, bo żółte itemki bardzo, bardzo nam się przydadzą po nowej aktualizacji, jak dostaniemy kostkę Kanajego i tam będziemy potrzebowali bardzo, bardzo dużo żółtych itemków oraz będziemy potrzebowali oddech śmierci, też sporo tych oddechów. Przypuszczam, że osoby, które grają dużo w Diablo, już oddechów śmierci mają tyle, chociaż ja chyba aż tyle nie mam. Już muszę zobaczyć. Patrzcie, mam tylko 2200, 2624 plus 2. Trochę już tego mam, ale za to powiem Wam, że żółtych pyłków tak dużo nie mam. A zobaczycie, jak tylko wejdzie kostka Kanajego, to te żółte pyłki zejdą jak na pniu. I dlatego dzisiaj zrobimy sobie parę zwykłych szczelinek. Jestem ubrany pod jak najszybsze farmienie. Taki luźny odcinek. Już dawno nie grałem w Diablo. Stęskniłem się. Zresztą tak jak chyba większość z Was czekam na tą aktualizację. Mam nadzieję, że dostaniemy ją w sierpniu. Tylko pytanie, czy dostaniemy ją na początku sierpnia, czy na końcu sierpnia. Zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze chyba dokładnych informacji na ten temat nie ma. Jeżeli ktoś zna dokładną datę aktualizacji 2.3.0, to niech napisze w komentarzach. No a tutaj oczywiście, żeby szybciej farmić w barbem, mam włączony, zapodałem sobie pas. Okrzyk wojenny zwiększa szybkość ruchu dla Ciebie i wszystkich objętych jego działaniem sojuszników o 36% przez 10 sekund i dodatkowo mam jeszcze karwasze Nemezis. Z każdej jakiejś tam kapliczki wypadnie nam elitka. A to oznacza większą ilość żółtych itemków. I będę zbierał żółte itemki i oprócz tego duszyczki, tak jak powiedziałem. No i dobrze. Śmigamy sobie.
Gotowe.
Gotowe.
Piszcie w komentarzach, co robicie w tym momencie. Czy dalej jeszcze ciśniecie giery?
Potrzeba więcej czasu.
Ja raczej sobie odpuściłem na razie giery, bo jak tylko wejdzie kostka, to ogólnie wszystko się zmieni, więc teraz nie ma sensu wbijać mocno gierów.
Nie jestem jeszcze gotów.
Więc wolę sobie pofarmić żółte itemki. Proponuję Wam, obojętnie na jakiej postaci waszej ulubionej, ustawić się pod szybką farmę i zbierać tylko żółte itemki.
Więcej czekam.
No i oczywiście jak traficie na legendę, to też fajnie.
Nie jestem jeszcze gotów.
I w ten sposób można sobie miło spędzić czas,
Potrzebuję furii.
nazbierać trochę oddechów i tyle.
Jak smakuje strach?
Będziemy robić
Potrzeba więcej czasu.
sobie do bossa. Proszę bardzo.
Za mało furii.
Tak banalnie prosta jest ta udręka 6.
Wciąż czekam.
Jakiś mieczyk.
Więcej furii.
Okej, tu jeszcze mamy coś żółtego.
Nie jestem jeszcze gotów.
I napierdzielamy.
Nie możesz się ze mną mierzyć.
Bardzo przyjemnie.
Potrzebuję furii.
Wiadomo, jak wejdzie tylko aktualizacja, będziemy mieli udrękę 10, to wtedy może bardzo jak ładnie lecą.
Potrzeba więcej czasu. Za mało furii.
Może zrobię do końca tą szczelinę.
Wciąż czekam.
Wtedy będziemy oczywiście grali na udręce 10. To logiczne, patrzcie, ale ze strażnika nic nie wypadło. Ciekawe. A, kamyki też możemy wziąć. Dobra, słuchajcie, to jest fajna miejscówka. Tutaj możemy sobie to wszystko farmić. Tu jest wyjście. A tam jeszcze mi sporo zostało. Więc pozwolę sobie tutaj wykończyć.
Nie jestem jeszcze gotów.
Zresztą ładnie leciały legendy.
Więcej furii.
Nie wiem jak wy, ale ja mam takie przekonanie, że w momencie, kiedy wypadają ładnie legendy albo są goblinki, to trzeba szczelinkę dokończyć.
Potrzeba więcej czasu.
Widzicie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Dwie legendy w jednym miejscu. Nadal jestem jeszcze
Wciąż czekam.
takiego zdania, że no już jestem do pełna, muszę się cofnąć, że wszystko zależy od tego losowo, na jaki serwer traficie.
Muszę wrócić.
Na jednym serwerze jest lepszy drop, na drugim gorszy. Tak to już jest.
No to co? Tak to już jest. Dobra. Legendy sobie damy tutaj, żeby nam nie zajmowały miejsca. I dalej lecimy farmić żółte itemki plus oddech śmierci.
Potrzeba więcej czasu.
Wszystko zależy, jaki serwer się trafi. Są lepsze serwery, są gorsze serwery, ale na pewno jest różnica.
Nie dam się zatrzymać! Wciąż czekam.
Czemu nie biorę niebieskich? Żółte będą bardziej potrzebne, zresztą żółte będzie można przerobić na niebieskie.
Potrzebuję furii.
Patrzcie, patrzcie, zobaczcie, jaki dobry serwer. Czasami, kurczę, się robi całą szczelinę i wypadnie szczelinę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Robi się... Nie, no to jest też szczelina, zwykłą szczelinę i wypadnie, kurczę, jedna tylko legenda, a tutaj zobaczcie, ile legend.
Starożytni się do mnie uśmiechają.
Zawsze jest jakaś tam szansa, że coś będzie z tego rozsądnego.
Potrzeba więcej czasu. Za mało furii.
No.
Nie jestem jeszcze gotów.
Pięknie.
Do piekła, psie!
No i dobra. Napiszcie w komentarzach, co wy robicie, czekając na nową aktualizację.
Wciąż czekam.
Czy też farmicie żółte itemki? Czy dalej ciśniecie giery?
Więcej furii.
Nie wiem, czy to jest jeszcze sens teraz. No ale
Potrzeba więcej czasu. Smakuje strach.
proszę bardzo. Widzicie? Następna legenda. Sporo jej wypadło. Zobaczcie, krótki kawałek, a tyle legend. To lubię.
Wciąż czekam.
No, tu mamy elitkę. Kurczę, już nie mogę się doczekać. Mam w głowie parę fajnych buildów dla Barba, dla Wiza.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ale postanowiłem już teraz poczekać na tą aktualizację. Nie chcę
Wciąż czekam.
wszystkiego robić na serwerze PST, no bo co potem?
Więdniesz pod moimi ciosami.
Najważniejsze rzeczy chyba na serwerze PST już przedstawiłem.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście klasowo jeszcze można.
Bardzo fajne zmiany będą dla Wiza.
Potrzeba więcej czasu.
Wraca Archon, Wiz. Bardzo dobrze, bardzo. Tak naprawdę, kurczę, ten ult tutaj jeszcze na barbarzyńcy się używa. Ale tak naprawdę ult na...
Nie jestem jeszcze gotów. Więdniesz pod moimi ciosami.
Patrzcie, następna legenda. Jak ładnie leci. Miksturka jakaś.
Potrzeba więcej czasu.
Tak naprawdę ult na Wizie był nieużywany totalnie. A teraz z powrotem już mam w głowie dwa buildy pod Archonta.
Wciąż czekam.
Bardzo, bardzo dobrze.
Udało się nam!
Mam nadzieję, że Wiz będzie bardziej grywalny. Oczywiście można powiedzieć, że w tym momencie też jest grywalny, ale dla mnie jest za wolny.
Nie jestem jeszcze gotów.
I jego, żeby jeszcze było tak, że jest wolny, ale jego przeżywalność jest naprawdę satysfakcjonująca.
Potrzeba więcej czasu.
A tutaj nie dość, że jest wolny, to przeżywalność jest słaba.
Do piekła psie!
Jeszcze w party jakoś tam można się nim bawić. Ale szczerze mówiąc nie wiem, co to będzie na wyższych szczelinach.
Wciąż czekam.
Co prawda dostajemy kostkę Kanajego, która podniesie przeżywalność Wiza. Zresztą tak jak wszystkich postaci.
Za mało. Potrzeba więcej czasu.
Ale tak naprawdę już teraz rola szamana i krzyżowca troszeczkę się zmieni. Nie będzie można już tak mocno stunować przeciwników elitarnych.
Nie jestem jeszcze gotów.
Więc nie będzie tak dobrze, że wszystko będzie stało w miejscu, a my będziemy napierdzielać.
Do piekła psie! Wciąż czekam.
I tylko party będzie się liczył szaman, krzyżowiec plus DH lub teraz ostatnio widziałem, że Wiz. Także słabsza troszeczkę miejscówka.
Bulkatos prowadzi mą dłoń.
Okay.
Nie jestem jeszcze gotów.
Trochę mniej zaczęły wypadać legendy. Zbieramy. Oddech śmierci też jest ważny.
Potrzeba więcej czasu.
Kurczę, po serwerze PST tam praktycznie się otwierało każdą skrzyneczkę, bo to oznaczało dodatkowe legendy w momencie, kiedy był ten lepszy drop.
Wciąż czekam. Więdniesz pod moimi ciosami.
Tutaj tak mocno mi się nie chce otwierać skrzynek. Shivers. Gdzie my tutaj mamy wyjście?
Potrzeba więcej czasu.
Dobra, oddech.
O, to już jest koniec.
Starożytni się do mnie uśmiechają.
A, widzicie? Trochę skrócili. Trochę skrócili. Teraz zwykłe szczelinki. A może i tak, może i dobrze.
Przekazuję ci moc.
No. Widzicie, co ja robię? Wszystkie chciałem wytegować. Miksturka, legendy. Kurczę, muszę pamiętać, żeby na sam koniec zidentyfikować te legendy, żebym nie zapomniał. Przypomnijcie mi jakby coś w komentarzach <laughs> po filmie, <laughs> jak już rzucę na YouTube. No i dobrze. Czekamy i lecimy dalej. Zobaczymy, czy to kwestia serwera, czy kwestia danej szczelinki. Kurde, żeby to tak było wiadomo na 100%.
Wykorzystaj swą moc, a przetrwasz.
O. Tutaj był serwer z surowcami. Tu się
Wciąż czekam.
farmiło białe itemki zawsze. Teraz jesteśmy w pogoni. O, widzicie, ile oddechu
Nie jestem jeszcze gotów.
śmierci. Następna elitkę. Ciach. Oczywiście jak będzie aktualizacja, to będziemy biegać tylko i wyłącznie na udręce 10, tak? To normalne.
Potrzeba więcej czasu.
Na wszystko, co święte! Widzisz tego wroga?
Na pewno nie będziemy biegać na udręce 6. To jest pewne, bo udręka 6 jest za prosta.
Do piekła, psie!
Białych hitków nie zbieramy.
Wciąż czekam.
Zbieramy żółte dzisiaj. I oddechy. No i legendy. Jak do tej pory leciały bardzo przyjemnie.
Nie jestem jeszcze gotów. Jak smakuje strach!
Zobaczymy co później. Okej. Coś mamy tutaj.
Potrzebuję furii. Potrzeba więcej czasu.
Sporo elit. Ogólnie dobrze, ale drop w porównaniu do poprzedniej szczeliny nie jest najlepszy.
Starożytni się do mnie uśmiechają. Nie jestem jeszcze gotów.
Teoretycznie jesteśmy na tym samym serwerze, tak? Ach.
Wciąż czekam.
Nie wiem, nie wiem. Legendy. Legendy już chodzą na ten temat, na temat dropu.
Słabeusz! Nie jestem jeszcze gotów.
Tego nie wie nikt. Ogólnie powiem wam, że dziwi mnie to, że nie ma, że gdzieś nie wyszła jakaś informacja.
Potrzeba więcej czasu.
Przez tyle czasu tak naprawdę chyba nikt nie wie, jak działa drop. Naprawdę nikt tego nie wie.
Wciąż czekam. Jak smakuje strach.
Oczywiście wiedzą pracownicy Blizzarda, ale to chyba jest
Przybył strażnik.
najmocniej chroniona tajemnica całego Blizzarda.
Nie jestem jeszcze gotów.
Przypuszczam, że kary są tak wielkie, gdyby ktoś się wygadał z tym, ale i tak się dziwię, że jeszcze nikt się nie wygadał, tak?
Wciąż czekam.
Widzicie? Ani jednej legendy.
Wracam do miasta.
Ani jednej. Tylko dziwię się, że nikt się, kurczę, jeszcze nie wygadał z tym. Dziwne, dziwne.
Doskonale.
Doskonale. No i widzicie, 40 parę pyłków do bossa. Ale jak szybciutko lecą te szczelinki, jak się zrobi parę tych szczelinek, przy okazji jakieś tam wylecą jeszcze jakieś legendy. No dobra, możemy je zidentyfikować na wszelki wypadek. Potem, kurczę, mogę zapomnieć i byłaby kicha, gdybym zapomniał. Pojedynczo zidentyfikujemy. Nie tak hurtowo jak przy odcinku 100 Legend Plus. No i co tutaj mamy? Mamy buty takie jak powinny być, ale niestety nie starożytne. To mamy czapkę Natalki. Tutaj mamy, proszę bardzo, mamy fajną tarczę. Ciekaw jestem, jak ta tarcza będzie na kostce Kanajego działała. Jestem bardzo ciekaw. Mieczyk. No i hełm. Hełm starożytny, starożytny, starożytny. Widzicie? Nie pomaga zaklinanie. Tutaj potka. Pierścień. Słabiutki. Same siareczki. Same siareczki. Potka do wyrzucenia. Okej, lecimy dalej. Ciach.
Jeżeli chodzi o nowe serie, które zapowiedziałem, buildy z czapki, o proszę bardzo, farmienie z widzami,
Potrzeba więcej czasu.
giery w teamie, to wszystko zostawiam na okres po aktualizacji 2.3.
Nie jestem jeszcze gotów.
Wtedy zacznę te wszystkie serie. Myślę, że to będzie odpowiedni moment.
Za mało. Potrzeba więcej czasu. Słabeł.
I wtedy zaczniemy te wszystkie serie na spokojnie. Ogólnie jeszcze a propos gier i rozgrywek teamowych, szukam osób do gry w Heroes of the Storm w teamie.
Wciąż czekam.
Szczerze mówiąc, w teamie lepiej się gra, szybciej można wbić level.
Potrzeba więcej czasu. Nie możesz się ze mną mierzyć.
Fajnie by było, gdyby to były osoby, które posiadają Skype'a i w miarę dobry mikrofon, żeby dobrze się można było porozumiewać między sobą, bo to jest bardzo ważne w HotSie.
Nie jestem jeszcze gotów. Wciąż czekam.
No i fajnie by były, gdyby to było, fajnie byłoby, gdyby to były osoby, które mają level 30+. Co prawda ja sam nie mam tego levelu 30+, ale już niedługo go będę miał.
Nie jestem jeszcze gotów. Bulkatos prowadzi mą dłoń.
Mam w tym momencie level 21 i dość szybko mi wchodzi ten level.
Potrzeba więcej czasu.
Zbieram coraz większą ilość bohaterów. Powoli zaczynam ogarniać tą grę.
Wciąż czekam.
Najchętniej bym pograł w teamie, więc jeżeli ktoś ma Skype'a, dobry mikrofon, plus gra w HotSa, zapraszam.
Jak smakuje strach.
Piszcie do mnie bezpośrednio, albo wyślijcie wiadomość na Facebooku, albo wpisujcie się pod filmem z HotSa.
Potrzeba więcej czasu.
Wtedy dodam was do znajomych
Wciąż czekam.
i możemy sobie pograć w Heroes of the Storm. Tylko podstawą jest, co to dla... Cały czas mi dla oddechami wypadają itki. Podstawą jest Skype i mikrofon. Tylko taki mikrofon, żeby było was coś słychać, tak?
Więcej furii.
Żeby nie było tylko słychać szumów i że tak powiem, nic innego.
Starożytni się do mnie uśmiechają. Nie jestem jeszcze gotów.
Bo to średnia zabawa.
Znalazł się strach.
Poza tym jakby wynikło coś takiego, żebym chciał coś nagrać w teamie z HotSa, to wtedy też, jeżeli byśmy byli na Skype'ie, TS odpada, nie lubię TS-a, to wtedy też musi być jakaś tam jakość dźwięku.
Wciąż czekam. Potrzeba więcej czasu.
Jeżeli chodzi o gry teamowe, czy gry z widzami z Diablo, tak jak powiedziałem, zacznę to po nowej aktualizacji.
Nie jestem jeszcze gotów. Więdniesz pod moimi ciosami.
Więdniesz. Myślę, że się cofamy. <clears throat> Cofniemy się. Zobaczymy, co dalej. Ok, zamykamy.
Dowiodłeś, żeś godzien krwi, która płynie w twych żyłach.
Co tu wyskoczyło? A, te budki od skakania. A, mogą się przydać. Chyba sobie je zostawię nawet, bo w kostce Kanajego będzie można odblokować już umiejętność. O ile dobrze pamiętam, to chyba są od skakania. O, nawet o, jakie fajne wypadły. <laughs> Haha. Skok może być użyty ponownie w ciągu 2 sekund, zanim rozpocznie się odliczanie czasu odnawiania. Fajne. Kurde, zobaczcie, jakie ładne statystyki. Tutaj je tak zostawię, jak są. Zwiększa obrażenie umiejętności starożytna włócznia o 10% barbarzyńca. Siła wiatru. Proszę bardzo, też starożytna. Jaki DPS? Szybkość ataku. Można by tutaj dodać 10% do DPS-u, by było 3300. 9 do maksimum dyscypliny. Szansa na odrzucenie. Kurczę, czy to zostawiać? Jakaś super wypasiona nie jest, ale też nie jest najgorsza. No nie wiem. Zostawię sobie na razie. Aż potem może być problem w momencie, kiedy trzeba będzie zabrać itemki z sezonu. Co prawda aż tyle nie mam tych itemków tam, ale troszeczkę zebrałem na DH. Ciach. No dobrze. To zrobimy jeszcze sobie z jedną szczelinkę, żeby nie było. Żeby odcineczek był około 30 paru minut. A już mi się chce do Diablo.
Otaczają cię wrogowie Nephalem.
Potrzeba więcej czasu.
Ale chyba dużo osób, tak samo jak ja, czeka na nową aktualizację.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dużo elitek, fajnie. Buława. Kiedyś najlepsza, teraz fiasta.
Wciąż czekam.
I zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że po tym jak otrzymamy kostkę Kanajego nie
Nie jestem jeszcze gotów.
będzie można robić większą ilość tych buildów.
Do piekła, psie!
Chociaż boję się, bo z tego co sam wypróbowałem i z tego co rozmawiałem z ludźmi, jeżeli chodzi o broń, to tylko i wyłącznie piec.
Wciąż czekam.
Niedobrze, niedobrze. Jeżeli chodzi o mnie, to może piec rzeczywiście jest najlepszy, ale będę starał się robić różne buildy, nie tylko z piecem,
Potrzeba więcej czasu. Więdniesz pod moimi ciosami. Nie jestem jeszcze gotów.
żeby było jakieś urozmaicenie. I boję się, żeby nie było, że w slocik będziemy wkładać tylko i wyłącznie
Wciąż czekam. Do piekła, psie!
pierścień królewskiej wspaniałości albo jedność, w następny slot na przykład piec i praktycznie to będzie wszystko i tak naprawdę mało da ta kostka.
Potrzeba więcej czasu.
Więc myślę, że buff do DPS-u w broniach nie tylko przy piecu powinien być większy, biorąc pod uwagę wykorzystanie kostki Kanajego.
Wciąż czekam. Mój Katos prowadzi mą dłoń. Nie jestem jeszcze gotów.
Po prostu te bonusy powinny troszeczkę więcej dawać. Build buildem, wszystko ok, ale bonus powinien być na tyle mocny, bo jednak ludzie szukają mocnych buildów.
Potrzeba więcej czasu.
Na tyle powinien być mocny, żeby opłacało się go używać.
Jak smakuje strach!
Strażnik szczeliny tu jest.
Proszę bardzo.
Nie jestem jeszcze gotów.
Gdzie jest ten strażnik? A, tu jest. Nasz kolega z jakiej gry? Z Heroes of the Storm.
Wciąż czekam.
Najnowsza postać. Ciach. Dobra, to jest dobra miejscówka. Wezmę tutaj, troszeczkę wyczyszczę.
Potrzeba więcej czasu. Więdniesz pod moimi ciosami.
Pozbieram jeszcze żółte itki.
Wciąż czekam.
Więc tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach, jak wyglądają wasze przygotowania do nowej aktualizacji. Co w tym momencie robicie na zwykłych serwerach.
Potrzeba więcej czasu.
Czy jeszcze testujecie dalej aktualizację na PST?
Nie dam się zatrzymać! Nie jestem jeszcze gotów.
Czy już tego nie robicie? Czy już ciśniecie czwarty sezon na PST?
Już jestem do pełna.
Niosę zbyt wiele.
No dobra, jak jestem do pełna, to jestem do pełna.
Wracam do miasta.
No i dobra.
Twoja próba jest zakończona.
Weźmiemy sobie jeszcze, wydamy odłameczki. Kudeli.
Wygląda na to, że przydałby ci się nowy przedmiot o...
Co ja bym chciał? Chciał super wypasione karwasze.
Będzie dobrze na tobie wyglądać. Nie zapominaj, los jest kapryśny.
To zbyt drogie.
To zbyt drogie. Dobra, zidentyfikujmy. Rezonująca furia. Kiedyś jak był dom aukcyjny. Kurde. To był wypas. A teraz pi. Słaba jak cholera. Zróbmy siareczki z tego. I co? Słuchajcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. No, tak jak mówię, przejściowy content z tego powodu, że cały czas czekamy na aktualizację 2.3.0. Piszcie komentarze, piszcie, co robicie, jeżeli chodzi o aktualizację. Piszcie, czy jeszcze testujecie PST, czy już nie. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa i cześć.